Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Słowo na dziś. Naszym dzisiejszym słowem jest słowo verlassen, które występuje zarówno jako czasownik, jak i jako przymiotnik. Poznamy także rekcję z czasownikiem verlassen. Słówko verlassen jako czasownik ma znaczenia porzucić i opuszczać, opuścić. Zaś jako przymiotnik samotny i tutaj synonimem dla verlassen może być słówko einsam, a także jako opuszczony. Jak widzicie, znaczenia zarówno przymiotnika, jak i czasownika jako verlassen dość mocno się zazębiają, więc zapamiętanie ich znaczeń nie powinno stanowić problemu. Jako w rekcji czasownika zaś czasownik verlassen ma już dość odległe znaczenie, ponieważ sich auf jemanden bądź sich auf etwas verlassen oznacza polegać na kimś, na czymś. Czasownik verlassen odmienia się w sposób nieregularny w czasach przeszłych. W preteritum jest to verließ, zaś Partizip 2 verlassen łączy się z haben. Spójrzmy na przykłady. Sie hat ihren Mann verlassen. Ona porzuciła swojego męża. Tutaj verlassen występuje właśnie jako czasownik. Verlassen Sie sofort mein Haus, czyli proszę opuścić natychmiast mój dom lub niech pani opuści natychmiast mój dom, bądź niech pan opuści natychmiast mój dom lub niech państwo opuszczą natychmiast mój dom. Mamy tutaj osobę Sie, formę grzecznościową, dlatego możemy ją tłumaczyć zarówno pan, jak i pani, jak i państwo. Wszystko zależy od sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Das ist ein verlassenes Haus, to jest opuszczony dom, czyli tutaj verlassen występuje jako przymiotnik. Łatwo właśnie zorientować się, że tutaj verlassen występuje jako przymiotnik chociażby po końcówce przymiotnika, jak i miejscu, jakie zajęło verlassen w tym zdaniu. I przykład zdania z rekcją czasownika. Man kann sich auf ihn verlassen, czyli można na nim polegać. Sich auf jemanden bądź sich auf etwas verlassen łączy się tutaj z akuzatywem, stąd zaimek osobowy właśnie w akuzatywie, czyli ihn. Man kann sich auf ihn verlassen. Mam nadzieję, że po dzisiejszej lekcji z chęcią wykorzystacie czasownik verlassen w codziennych sytuacjach. Koniecznie zbudujcie jeszcze sobie swoje przykładowe zdania, w jakich użylibyście verlassen zarówno jako czasownika, jak i jako przymiotnika. Warto również zapamiętać rekcję z tym czasownikiem. I to wszystko. Zapraszam do kolejnej lekcji.